Freeti Beats Production.
Jestem Mycek, se nawijam, palę szluga i zawijam. Mamy rower, czyli furę, ziomek z juzu i władz brawury jebac sześćdziesiatki i jebac wszystkie ksiacki. Szkoła system, nie chcę tam już wracać, gdy tam idę, chcę zawracać. Szkoła kłamstwa, to się nie opłaca, się nie opłaca, więcej tam nie wracam. Pójdę z ziomkiem na wagary, tam będziemy skrecać blanty. Znowu szkoła, dzień otwarty, wolę w domu brac z lepkim w karty, hot dogi z Żabki, hot dogi z Żabki sajus lepsze niż szkolne kanapki, a twoja stara chce nowe zabawki. Na chemii to bym chciał robić koksa, na WF-ie chcę spania woks praktykować WDZ, bo czemu nie, bo polska edukacja i tak się.
Jadę sobie z ziomalem mścicielem mobilem do szkoły jak zawsze na pierwsza lekcję spóźniony, w torebce mam procenty w bidonie i na rozpoczęcie roku w kiblu spalam z kolega po gibonie, to nie pozary w Amazonie, kurwa zapamiętaj. Michał kocha Martę, ona się mu zwierza, gumi się nigdy nie poleca, gdy z Monika z mostu zrzucamy drzewa, wtedy budzę się i nie dowierzam, wstaję rano, zakładam buty, wychodzę i spod domu wyjeżdżam, mam ponad 180 metra, musisz to zapamiętać. Ho, wow, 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 ten tekst to jest właśnie to, gdy pytam się co nie mów o dachu bez gnatu w szkole nieuku i niedoewoluowany pacanie, zjadam twoje kanapki na śniadanie z makkwakiem, zdjęcia mamy w szafie i cała przerwę gadamy o twoim tacie, co za przedszkolem sprzedaje gacie.